W tym filmie pokażę Wam kolejną grę jednoosobową, która w oryginalnym języku nazywa się Joker Jailbreak. Chodzi o to, że układamy sobie karty w taki sposób z Jokerem w środku i naszym celem jest uwolnić tego Jokera. Na rogach mamy trzy karty. U góry, na dole i po bokach mamy po 7 kart. Można sobie zmieniać poziomy trudności, zmieniając ilościami karty. W grze chodzi o to, żeby się pozbyć kart albo po boku, albo na górze, albo na dole, żeby Joker mógł uciec. Na przykład jeżeli pozbędziemy się tej ściany, Joker ucieknie. Jeżeli pozbędziemy się roga, czy rogu, to Joker nie może się przecisnąć. Będę używał specjalnej talii, która dodaje troszeczkę klimatu do gry. Uciekamy jako jeden z SCP-ków. Informacje na temat tego SCP-ka będą teraz. Odkrywamy karty po jednej. Ważne, żeby resztę talii zostawić sobie na boku, to jest tak zwana reszta. Reszty będziemy używali, jak będziemy mieli problem z rozwiązaniem na kartach czarnych i czerwonych, żeby je ze sobą odjąć. Czyli na przykład mogę zabrać ze sobą kartę 8 i 8. Mogę użyć więcej niż tylko po jednej karcie z każdego koloru. Mogę dowolną ilość kart z dowolnego koloru użyć. Ważne, żeby suma była taka sama. I gdy odłożę te karty na bok, odsłaniamy kolejne karty. W przeciwieństwie do poprzedniej gry, którą omawiałem, asy w tej grze wynoszą 1. One mają sumę 1. W tej grze mają sumę 1, a walety mają sumę 11, damy mają sumę 12, a króle mają sumę 13, czyli tak samo jak w poprzedniej grze, którą omawiałem. Tym razem mam tylko nadzieję, że nie pomylę się z tymi liczbami i nie zrobię żadnych głupich ruchów związanych z matematyką. Postaram się bardziej skupić. Więc tak, na pewno możemy mieć 11, jeżeli dodamy do siebie 7 i 4 i wtedy możemy zabrać też tego waleta. Czy możemy zrobić coś jeszcze? Jeżeli weźmiemy waleta 3 i asa, to to będzie łącznie 15 i możemy wtedy też te dwie zabrać, czyli zabierzemy aż z trzech ścian. Ale zabieramy dosyć dużo kart z rogów. Myślę, że mimo wszystko warto będzie to zrobić. Siódemka. Mamy 10 i 7, 10 i 7, tylko że to zabiera nam tylko z jednej ściany. Tu mamy 12. Czy jestem w stanie zabrać 12 w jakiś sposób? Możemy wziąć te szóstki.
Możemy wziąć siódemki z samych rogów, ale to jest bez sensu. Nie potrzebujemy rogów samych usunąć. Ale możemy wziąć 16 i 16, to zawsze będzie coś. Kolejne 12, o to nawet nie jest źle, bo możemy wtedy te dwie ze sobą już zabrać. Dobrze jest zawsze ze ścian zabierać, bo ze ścian trzeba zabrać najwięcej. Tu mamy 13, może być 12, jeżeli weźmiemy razem z asem. I wtedy tu będzie 12. Ok, możemy to zrobić. Niestety straciliśmy już jeden z rogów, ale dosyć dużo ścian poszło. Jeżeli uda nam się górne ściany usunąć, to mamy wygrane. No, czyżbym był... To jest 12, to jest 13, 13, a to jest 12, niech to. Chyba będę musiał pokazać wam mechanikę reszty. Po prostu bierzemy kartę i kładziemy ją tutaj. To jest 11. To nam da 12, to jest 11, czyli jeszcze nam nie pomaga, niestety. Musimy mieć coś, co będzie... Ok, szóstka. Znacznie lepiej. Problemem z dobieraniem kart z reszty na Jokera jest taki, że maksymalnie mogą leżeć na nim 3 karty. Jeżeli musimy dobrać czwartą kartę, bo nie mamy ruchu, to przegraliśmy grę. A żeby móc uciec, to nawet jeśli nie będzie jednej ze ścian, to nie możemy uciec, dopóki nie pozbędziemy się wszystkich kart Jokera, bo to są tak jakby łańcuchy na Jokerze. Teraz mamy 15. To jest 13, z tym będzie 15. Tylko usuniemy tego, no trudno, ale chcemy się pozbyć ścian. Trudno, już nie mamy dwóch rogów, niestety. Kolejny król i tylko jedna czarna karta. To nie jest dobre. Musimy dobrać. To też nie jest dobre. I musimy dobrać ostatnią kartę, którą możemy dobrać. No i niestety na tym gra się kończy. Ale mam nadzieję, że przynajmniej nauczyliście się zasad. Talia, której używam, nazywa się SCP Playing Cards od firmy Sellart. W taki sposób to wygląda. Fajne karty bardzo. Będę ich używać częściej w innych filmach, jak tylko uznam, że klimat z Fundacji SCP pasuje do gry. No i dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli chcielibyście, żebym zagrał w tą grę jeszcze raz, na przykład próbując ją przejść, albo chcecie zwrócić uwagę na błędy, które popełniłem w grze w tym filmie, to napiszcie w komentarzu. Dziękuję bardzo za wszystkie komentarze i do zobaczenia w następnym filmie. Miłej zabawy.